Siemaneczko widzowie, z tej strony Hajzuzula. Dzisiaj nagrywam trochę na innej apce, bo nie nagrywam na której Mobizen, czyli na tej, która tu mam, więc tej nie nagrywam, nagrywam na innej. No i co? Zaczynamy! Okej, więc dzisiaj jedziemy do tej cioci z Ameryki. Z tej cioci, no tak. Dobra. Bierzemy tutaj nasz... Weźmy tą walizkę. Czy tą? Hu, hu, hu. Muszę wybrać. No i zdecydowałam się na taką po prostu. Na taką. Taką samą. No, jak. Okej. Więc po pierwsze, co by tu wziąć? Tam będzie gorąco, więc bierzemy sobie te, e, to. Dobra. Nie mam nic krótkiego rękaw. Kurczę. Mam jedynie to. A wyczaruję czary mary, hokus pokus, pum. A wiecie co? Znalazłam tutaj są. Dobra. Więc bierzemy sobie to. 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 Co my tu jeszcze mamy? Z ciuchów. Na ile my tam jedziemy? A to bierzemy, dobra. I bierzemy mój telefon. Dobra. Telefon y, i portfel. Okej. Może coś tam będzie. To ja już gotowa. A te okulary może sobie teraz wezmę. Założę. Okej, teraz ty masz. No dobra. A ja idę może do dzieci. Dziewczynki, zaraz się ubierzemy. Dobra, dobra. Może nie tu. Okej. Więc dzisiaj ubi... Boże, nie ubieramy. Tylko bierzemy sobie tak. To, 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 to. Bierzemy to. Yy, no i telefon. Eee, dobra. E, a kosmetyki tobie wziąć? No pewnie, zapomniałam o nich. No, to kosmetyki jeszcze jej. Ale ona chyba... Szczotkę brać? No oczywiście. Szczotkę. Co ty tu robisz, psie? Ja nie wiem. Dobra, tylko szczotkę ci biorę. Żadnych kosmetyków jej tam nie dałam. Bo po co jej? I tak nie będzie się malowała. Dobra.
To może sobie tu zaczekam. Okej, więc dziewczynki, wy się już tutaj nie gracie sobie w te tablety. A dlaczego? No bo jedziemy ze... W sumie jedziemy, lecimy do U S A. Stanów Zjednoczonych. Tutaj jest zestaw dla Lilki. Znaczy Liliny. Lila. Lili. Dobra. O, tutaj jeszcze mamy. Dlaczego ty masz w piórniku? Dobra. A w ogóle dlaczego ty masz dwa plecaki? No jeden do szkoły, drugi to jest Lili i moja walizka. Okej. I moje okulary. Zdjąć. Dobra. No to co? Najpierw może Lili, co? Lili. Okej, więc to... To... Co by jeszcze wziąć? Mamy tu ciuchy, no to kolorowe. Kolorowe. Nie mogę. Lila. Ty się ubierz w coś może, co? Nie! Musisz. No to w to. Okej. Bo bierzemy ci. Ale w sumie musisz mieć jakąś bluzkę, a nie w samych pieluszkach. No coś ty. Pieluszki to jedno bierzesz. Bierzesz tak, piżamę. Bierzesz to. Tutaj same pieluszki są. Chcesz mieć takiego królika? A nie, w sumie jest tam za gorąco, no to to. Ogrodniczki. Które ty chcesz? Yy, ta. Mm. Nie pamiętam, jak się nazywa. Czekajcie. Maja. Dobra, to teraz e, tak, e, czapkę. No, Lili to Lile to może tą czapeczkę, bo tak tą ubrankę, no i dwa, a ty będziesz miała tą, dobra? E, to spakuj tam jakieś rzeczy, co chcesz. Okej, a ja pójdę może, nie wiem, na razie tam. Poradzisz sobie? To poradzę. Okej. Hehe, no oczywiście, że sobie poradzę. No tak. Spakujesz mój tablecik? No pewnie. No pewnie, że tak. No hi, hi. Mama mi nie pozwala nam, ale nie będzie na pewno patrzyła.
Mamy oddzielny pokój, tak? No chyba tak. No ja nie wiem. No dobra. Mam spakowane. To teraz tylko... Kurczę, my nie mamy żadnej zabawek. Eee, niedługo będziemy miały. No przecież tak. Na razie ty masz jednego misia, tak? Tak, ale ja bym chciała więcej. Wyczarować ci? No pewnie tak. Okej. Cześć, Mary, hokus pokus. Widzisz? Ale super! No. Więc tutaj ci, które chcesz wziąć? Ja chcę to i to. A i tak niedługo kupimy nowe. Racja. Nowe zabawki. Okej, no to my już chyba... Dobra. Bierz swój... A ja swoje, dobra, idziemy. Ciężkie! Już jestem spakowana. Okej. To postawcie. Dobra, to zanieś. A ja zaniosę dziewczynką. A potem idziemy wszyscy do windy. Idziemy. Ona będzie nas niosła. Hihi. Okej, więc idziemy na górę. Dobra, jesteśmy. Siema! Bijam w buta. Co? Masz się pakować. Mama, chodź tu. Masz się pakować um, do cioci z Ameryki. Będzie tam bardzo gorąco. Okej. To e, my poczekamy w windzie. Ej, mama, ja tu zostaję. No dobra. Siema. No hej, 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 dobra. Yy, dlaczego ty masz y, te, y, te pluszaki? Bo po prostu tak, po prostu. Na pewno szkolnych nie założę, biorę ten. Ja mam mało ciuchów. Dobra, coś tam może wybiorę. Coś tam wybiorę. Okej, więc znalazłam tutaj kilka rzeczy. Patrzcie, mam taki kostium oto. Mam takie coś. No jeszcze piżamę. Luzik, arbuzik. A nie, to nie tutaj. Piżama, piżama. O. A może stąd wyjść, Kaszojadzie? Dobra. No. I poszła. Teraz mogę normalnie mówić, dobra. Ym, zeszyt. Dobra. Y, mam telefon. Czy coś mi jeszcze jest potrzebne? Chyba nie, no to dobra.
Ech. Jestem już gotowa. Okej, to chodź. To idziemy na pierwsze piętro. Dobra, jesteśmy. I no, dobra. Dziewczyny, no ja cię sunę. Dobra. Ja już was... A gdzie tu, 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 tu? E, ty to będziesz mogła siebie ponosić. Ech. Okej. Idziemy na lotnisko. Okej, jesteśmy z tym taksy. Dzień dobry. Dzień dobry. Paszporty. Ej, mama, zgarnęłaś? Yy, mamy tutaj, to są nasze paszporty. Okej, dobrze, sprawdzam. Okej. To tak. Yy, tutaj dobrze. Więc dobra, przechodźcie dalej po prostu, no. Nara. A w ogóle tutaj tak. Prześwietlanie. Dzień dobry. Yy, dzień dobry, dzień dobry. Ale ja nie chcę, żeby moich walizki nie będzie sprawdzano, co ty. Ale dzieci nie będą. No oczywiście, że nie. Nie będą pchać. Pyk, pyk. To się nam zepsuło jak coś. Aha. No dobra. I no i to tyle. Yy, a, i jeszcze prześwietlenie. Nic pan nie ma. Nic wy nie macie. Siema. Nic wy też nie macie. Możecie iść. Patrzcie, klampet, mogę klampetę, proszę. Tak, możesz. Jest. Mam klampecia. Ja chcę z Lilą siedzieć. Okej. Okej. Więc tutaj jest wolne, więc możemy wrzucać. Dobra. Więc no. Okej. I tak. My tu mamy telewizorek, więc chodź tu, Lila. Um, będziesz siadała sama? Nie no, co ty, dobra. Ja tutaj będę siadała. Dzień dobry. Dzień dobry, jestem pan Chmurka. Okej, więc dobra. Słuchaj, Lila, mam pomysł, żeby popsuć Oliwce wakacje. Jak? Jak? No oczywiście, że popsujemy. Zobaczymy na locie.
E, proszę o jedzenie! Proszę poprosić, co by chciał? Tortillę z kiełbasą. E, nie no, nie no, żartuję. Jakąś kanapeczkę. No dobrze. I w dodatku soczek? Tak! I w dodatku donata, jeśli macie. Mamy donata. Też. Więc podzielimy się. No, podzielimy się. Okej, więc chodź. Chodź tutaj. I proszę, ty masz donata, ja mam kanapę. <gasps> Krampet mi zjadł! Proszę pana, krampet mi zjadł! Masz. No, krampet znowu mi zjadł! Boże święty, już ci nie daję, człowieku. Daj mi tą z kiełbasą! O, chociaż to mogłam zjeść. Nie chcę tego, bo jeszcze by krampet mi zjadł. No kurczę, nie. Dobra. Ej, słuchaj. Co? Może wyjdziemy z samolotu? Nie no, nie. No w sumie racja, ale mam pomysł. Chodź. <gasps> Piesiu! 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 Oddawajcie mi mojego Garfielda! Jakiego Garfielda to jest nasz piesiu? Uciekamy! Ale gdzie? No przez okno. Żartowałaś! Oszalałaś! Nie będziemy wyskakiwać! Będziemy z nim spać i koniec! No. Idziemy spać. Ty daj to mleczko. Idziemy spać. Chcesz mieć klampetę czy pieska? Pieska! Boże, najgorsza noc z tym panem chmurką. Ja nie chcę już siedzieć, ja wtedy chcę siedzieć z tatą. A, skąd wy macie tego psa? Dajcie mi. Potrzymajcie krampeta. Yy, proszę, proszę. No dziękuję, mój Garfield. Dobra, chodźcie. Tutaj weźmiemy swój bagaż. Dobra, ja biorę ten, to jest mój, a mój to jest ten i ten. Okej, idziemy. Ja wiem, gdzie mam trafić. Nie wyskakiwuj, bo jeszcze będziemy musieli odpłacać to. Ale mama, to jest dla mnie za ciężkie.
O. Okej. Chyba jesteśmy na tym samym lotnisku. Ja nie wiem, zbieg okoliczności. Jedziemy taksówką! Dobra, chyba to tutaj. No dobra. Dzwonimy. O, pewnie to oni! Keller, zostań tu. Dobra. No hej! E, hej, hej. Hej, ciocia! A przyjedzie jeszcze chyba e, ktoś jeszcze na jeden dzień. Na serio? Czy to nasze kuzynki? Nie, chyba. Jakiś gości, dobra. E, idźcie może... E, jaki klucz? E, klucz, klucz, klucz. E, ten, bo to jest ładne. Macie osobne pokoje. Okej. To weźcie ten bagaż. Wszystkie. A i no, mamy kelnera takiego jednego kelnera. Ej, chodź kelner. Dzień dobry, jestem Janek Padurski. Boże, jakie imię. No Janusz to... Jak? Janusz. A, no to Janusz to normalne, ale nazwisko? Ym, pomyliłeś, to jest tego dyrygenta, to jest tego... E, Janusz Ropucha ja jestem. Boże. <laughs> Dobra, chodźcie. A ty tu zostań, Ropucho. Dobra, dobra. Okej, więc wam wszystko tutaj pokażę. Um, yes. Okej, więc tam. Po tym na razie chodźcie. Tu jest moja strona. Teraz wam pokażę waszą. To jest wasza. O, łazienka. Specjalny lalki. I tu wasza. E, przepraszam, gdzie jest trzecie łóżko? Rozkładam. Boże, najgorsza majówka na świecie. Aj, dobra, już nie dramatyzujcie. No nie dramatyzuję już. Już ci coś dodam. Czarmar, spoko, spoko. Gites, ciociu, może jednak nie. No w sumie racja, no to dobra. Czary, mary, hokus pokus, zamknij to. No już, nie było telewizora, bo się nie zmieścił, więc macie tutaj tablet, możecie sobie pooglądać coś lub coś porobić. Okej, więc ja... Ym, możesz przynieść bagaże? Tak, pewnie. Okej, bagaże, bagaże.
Yy. Dobra. Jestem. Tutaj wasze bagaże. A ja wam dam. Okej, więc się rozpakujcie tu. Ja, pamiętajcie, jestem w swoim pokoju, czyli w tym największym. Okej. To my tu już idziemy. Super. Okej. Więc my może z... zaraz się rozpakujemy tutaj tam. Ten. Ej, prawie taka sama jak nasza, no. Okej, ja mam tu klucz. To nie jest do jedzenia. No mam, boję się jakich gości. O nie. Z tych, tych przyjacieli tej naszej cioci. No, z tej cioci te... No nie. O nie, to będzie koszmar. Racja. Dobra, ja tu się rozpakuję. Tutaj, e, no. No, rozpakujemy się. No, więc no. Tutaj się rozpakujmy. Ej, a skąd tutaj szafka? E, niechcący wyczarowałam. Okej. Teraz wy się rozpakujecie. Okej. Więc, dobra. Weź smoczek, ja za ciebie będę mogła. Okej. Okay. Więc tak. Tutaj będzie strona ta. Lili. Tutaj jeszcze tak. Jeszcze czapki. Tak. Czapki. Okej. Tutaj już buteleczkę damy. Tutaj masz misiulcia. Tak? Tylko nie mów. No co? Mamy dwa tablety. Jak? No, yy, będziesz mogła z nami oglądać, jeśli będziesz chciała. Okej, to fajnie. Tutaj jeszcze więcej plusiaków dałam dla Lili, bo ona się boi bez plusiaków. No i mam tablet Lili. Na razie to rozpakuję. Kurde, mogłam nie brać rysika. No trudno. <gasps> Upsi! Zapomniałam piżamy. Piżamy? Ehe. No to... Poczekaj. Lilka, Lila. Nie.
Czy możesz y, spać w pieluszce? No pewnie. Dzięki, bo musimy pożyczyć tej Mai, Mai ta, Mai piżamy, bo ona zapomniała piżamy. No cóż, takie życie. No dobra, pożycie. Dzięki, uratowała się nas. Okej, więc trzymamy sztamę. Więc trzymamy sztamę. No dobra. To i no. Tak. Okej, więc rozpakowanie. Teraz ty się przebierz, bo jest strasznie gorąco na dworze. Dobra, idziemy z dziewczyn. No, tak. Zaraz przyjadą goście, tak? No, zaraz przyjadą. I mamy nadzieję, że to nie... Ale w sumie zapoznamy się. To będzie fajnie. Och, dobrze. No ja... No dzień dobry. No hej. Jak tam? No dobrze, dobrze. A gdzie są ci goście? Ej! Siora! O kurde, wołają nas. Tak? E, dzień dobry! Dzień dobry. E, tak, dobra, idziemy do kuchni. To chodźmy do kuchni. Okej, słuchajcie, są, bo słyszałam. I teraz możemy zrobić pranki na tych gościach. A masz coś w ogóle przygotowane? Oczywiście, że mam. Maja zawsze ma wszystko przygotowane pod ręką. W mojej kieszonce. Okej, więc mam tu przygotowane picie dla tej baby. I doleję do jego ha ketchup ostry. I to będzie bardzo super. Więc patrzcie, zanim ona nie ujrzy, tylko żeby mi dała. O, widzicie? Nalało się. A temu dziadowi zrobię pranka, że gdy pójdzie do toalety, to włożymy, to włożymy mu pod to taki, taki sprejek zielony, że niby coś i będzie udawać, ale śmierdzi. Więc no, idziemy na dół. Okej! Że niby ty płaczesz czy coś. Dobra. No.